Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest 11 marzec. Nasze szczeniaczki skończyły 4 tygodnie. Jak widać po Mambo. Są już dreptające. O, o. Uważaj, gdzie idzie, żebyś nie spadł. Hej! Maluchy mają się świetnie. Rosną jak na drożdżach. Cześć, Mambo! Mambo Italiano. Hej, Mambo. Mambo Italiano. I mamy tutaj nasz skład kawalerów i panienek. Mister Prezydent, uszki stoją. Cześć, synek. W tyle za nim jest nasz Gucci, synek Bacardi, Mister Magu. I tu jest Hugo Bosik, zaspany troszeczkę. O, drepcze nasz Mambo. Pierwszy zaczął chodzić i po prostu już wszędzie, wszędzie biega, wszędzie. Jest wszędzie. I co to będzie, i co to będzie, bo jestem wszędzie. No smacznego, smacznego. O, mamy tutaj naszą Margaret. Margaret, cześć, cześć. W tyle chowa się Mia. Niestety dla wszystkich miłośników śnieżynki, śnieżynka nie okazała się śnieżynką. Ma znaczenia przy oczkach, na główce oraz przepiękną plameczkę na pleckach. O, proszę, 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 proszę. Ten wszędzie wejdzie. To jest odważny piesek. No chodź do mnie, chodź. No chodź, no chodź, no chodź. Oj, ty jesteś mój ty malutki, chodź tutaj, buziaczka. Dobrze, później się jeszcze wycałujemy. Ach. Margaret? Margaret? Margaret nam szczeka z rana. Szybsza jest od budzika. Nasz malutki Gucci, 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 cześć Gucci. Hej, cześć słoneczko. No ty też jesteś słoneczkiem, ty też, ty też. No idź sobie do braciszka przybranego. No, no cześć, no cześć chłopaczki, cześć. Jestem taki malutki, nie? Malutki jestem. O, to za dziewczyny. Cała załoga.
A co mnie gryziesz? Co ty już mnie gryziesz? Paluszka, tak, chcę powiedzieć, że już ząbki się przebijają. Elegancko, bezproblemowo. O. Tak jest, Miusia. Nie ma jak sobie ziewnąć z rana, nie? Kto cię tu atakuje? O. O. No i chciałabym tak powiedzieć, że tak już jest od 2 dni. Walki, walki, walki. Ojej, jaka zbiorowa fotunia będzie. Cześć! O! Cześć! Cześć, Hugo! Cześć, wojaku! Malusi! O! Mr. Prezydent? W rzeczywistości ładniejsze są. Szkoda, że kamera oraz zdjęcia nie mogą uchwycić naprawdę ich piękna. A w tyle jest Misio. Misio jest od cioci Ani. Bardzo przydatny. Uwielbia Sisi w nim siedzieć. No i jak widać, Margaret się do niego opsa. Wow! I kulululu. I kulululu. Pozdrawiamy wszystkich.